Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj chciałam z Wami otworzyć kalendarz adwentowy, ale jest to niezwykły kalendarz, ponieważ jest to kalendarz z mojej ulubionej firmy kosmetycznej Rituals. Proszę bardzo. On jest taki wielki, chyba waży, nie wiem, z dwa kilo. Jestem tak bardzo ciekawa y, jego, że naprawdę powiem Wam, że już się nie mogłam doczekać. Jestem trochę przeziębiona, ale mam nadzieję, że będzie ok i może zaczynam. Jestem bardzo podekscytowana i powiem Wam, że ja już dawno się, dawno chciałam kupić ten kalendarz, <clears throat> ale czaiłam się na niego i powiem Wam, że wyprzedził mnie mój partner, z czego dziękuję mu serdecznie. Nie wiem, jak to mam otworzyć, bo to jest tak piękny kalendarz. Może po prostu tak ściągam tą gumę. Jestem bardzo podekscytowana, co tutaj się znajduje w tym kalendarzu. O matko. Gdzieś tu miałam nożyczki. O. Jest to bardzo ciężkie pudło. O, pięknie zapakowane. O, kochani, tutaj jest, tutaj jest, ja Wam zaraz pokażę. Proszę. Tutaj jest choinka. Proszę, zobaczcie. Jezus, jakie to jest ciężkie. No, ale choinki nie będziemy, yy, nie będę jej teraz układać może. Chociaż, nie wiem, kochani. Jezus Maria. Nie, może tym się zajmę później. To jest taka duża choinka. I one tutaj są te prezenty, one powinny wisieć właśnie na tej choince, jak tutaj jest pokazane. Ale ja będę, o proszę zobaczcie, ja będę przy Was otwierać każdy jeden. Ok, może zaczniemy od jedyneczki. Tylko gdzie jest jedynka? Słuchajcie, myślałam, że nie ma jedynki. Ok, jest tu taka fajna bombeczka. <clears throat> Otwieramy. Pięknie to wygląda.
O, pod jedyneczką jest świec, świeca. No, dosyć fajny zapach, taki orientalny, jak to kosmetyki z y, Ritualsa. Proszę, to jest świeca. Ja się przesunę troszkę z Wami. O. Jejka, jejka, jejka. Ups, spadło mi. Dobrze, nieważne. To jest tak, pierwsze mamy świecę. Następne dwójeczkę mamy. Zobaczymy, co jest pod dwójeczką. Uwielbiam kosmetyki, jestem bardzo podekscytowana. O proszę. Jest to Rituals of Holly. Biała lilia Peach Blossom. Jest to... Kochani, co to jest? Mgiełka? Mgiełka. Proszę bardzo. Trójeczka, coś dużego. Pod trójeczką mamy zapach Sweet Jasmine. Aha, to są, to jest taki zapach do łazienki, do łazienki, do pomieszczeń z patyczkami. Też fajna sprawa. <clears throat> To jest trójeczka. Czwóreczka. Ja tak uwielbiam te kosmetyki, powiem Wam. Czwóreczka to jest żel pod prysznic Indian Rose Sweet Almond Oil. O, jaki świetny. Fajna pielęgnacja, naprawdę. To jest czwóreczka. Teraz będzie piąteczka. O, piąteczka jest. Coś lekkiego bardzo. Nie wiem, co to może być. Fajnie, że otwieram to z Wami, bo bardzo już długo czekałam, żeby to otworzyć. A chcę właśnie to zrobić z Wami, żebyście zobaczyli, czy są fajne, ciekawe produkty. O, to jest chyba jakaś maseczka do twarzy. O tak, Wonder Mask. Jest to maseczka do twarzy, kochani. Bardzo fajna. Tutaj jest z taką szpatułką. Bardzo fajny produkt.
<clears throat> Później mamy szósteczkę. Szósteczkę, większe pudełko. Pod szósteczką mamy, o Jezu, jest to Indian Rose Himalaya Honey. A, balsam do ciała, bardzo fajny. Muszę wkładać z powrotem tutaj, kochani, bo później nie będę wiedziała, co do czego jest. Później mamy, tu jest pią-, szósteczka, siódemka. Siódemeczkę. Mamy znowu tutaj takie pudełeczko. O, coś małego. Rituals of Namaste. Pure olejek do twarzy w miniaturce, ale powiem Wam, że fajny jest taki kalendarz, bo możemy przetestować wszystkie te produkty i później w pełnowymiarowym opakowaniu sobie kupić. Ojej, już jaki świetny. Naprawdę chyba jest wart ten kalendarz tych pieniążków, które... Bo ten kalendarz ogólnie, kochani, kosztował dziewięćdziesiąt euro, a jakbyście chcieli wydać na wszystkie produkty, byście chcieli sobie zakupić, to by wyszło razem sto czterdzieści euro, to więc zaoszczędzacie tam pięćdziesiąt euro. Dobrze, to to była... O, zgubiłam się. Co to był za numerek? Siódemka chyba, jak mówiłam. Tak, siódemka. Teraz mamy ósemeczkę, szukamy. Ósemeczka. Pod ósemeczką kryje się kolejna świeczka. <laughs> Ja uwielbiam świece. Sawa, Savage Garden. Inny zapach, też fajny. Ja uwielbiam. Ja uwielbiam te kosmetyki z Rituals. Ósemeczka, dobra. Teraz będzie dziewiątka. Jestem przeziębiona, ale jestem tak podekscytowana otwieraniem tego, że powiem Wam, że nie przeszkadza mi to nawet. Pod dziewiąteczką mamy maskarę trzy w jednym. O, też fajny produkt do przetestowania. Bardzo fajne, uwielbiam. Dziesiątka teraz. Dziesiątka, gdzie jest dziesiątka?
Chyba to. Nie. A tu jest dziesiątka, przepraszam. Pod dziesiąteczką kryje się świetny... O, shower gel Sweet Orange Cedarwood. Fajne. Wszystkie produkty mi bardzo miło zaskakują. Jedenastka teraz. Pod jedenasteczką mamy... U, pod jedenastką mamy rękawiczki pod prysznic. Tak? Zaraz zobaczymy. Winter Witch Scrub Glove for... Aha, tak, rękawiczki. Rękawiczka jedna pod prysznic. Dwunastka. Pod dwunastką mamy ampu... Aha, jakiś bo booster, ampułka. Tutaj mam do tego ulotkę. Przeczytam sobie później, zobaczymy. O, taka ampułeczka do przetestowania. Bardzo fajne produkty. Trzynastka. W trzynastce mamy Rituals of Pore Natural Skin Cleaning Foam. A, pianka do mycia twarzy. <clears throat> To mamy trzynastkę, teraz mamy czternastkę. Czternastka. Rituals Sport Ice Shower Gel. O, fajne. Orange Bamboo Japanese Mint. Jest to y, Ice Shower Gel. Bardzo fajny. Nie wiem, czy to nie jest męski produkt, ale chyba nie. Czternastka. Teraz mamy piętnastkę. Pod piętnastką będzie też świeca, bo już widzę, w tych bombkach są świece same. <clears throat> O, taki ciemny, ciemna kolekcja. Amber, ale fajny zapach. O, świetny. Taki mocny. Później mamy szesnastkę.
O, jakie fajne. Mgiełka do ciała. Tulip Japan Yuzu. Yuzu. Bardzo fajne. Ja nie otwieram, kochani, na razie tych produktów, bo będę musiała od razu je wszystkie zużyć po jakimś czasie, ale z, po kolei będę otwierać. Teraz mamy siedemnastkę. W siedemnastce jest Sports, też z tej kolekcji. To jest yy, że yy, pianka pod prysznic. Bardzo fajna. Fajne wymiarowe, kochani, po pięćdziesiąt mililitrów. Później mamy osiemnastkę. <clears throat> Jest to Organic Rice, a balsam do ciała. Ja mam z tej kolekcji Organic Rice Milk, a nie, z Cherry Blossom mam właśnie mgiełkę do ciała. Teraz będzie dziewiętnastka. Fajne produkty, fajne. Ojej, ja z tej fajnej kolekcji pomarańczowej. Jest to Sweet Orange Cedarwood. Co? Scrub. Scrub do ciała. Dziewiętnastka, teraz dwudziestka. To powinno wszystko być na tej choince, ale kochani... O, perfum. Interiors Perfume. White Lotus Yan Yan Rin. Jest to perfum spray? Chyba tak. Tak, kochani. O ile fajny też. Jest to ile mililitrów? pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Jest to balsam i balsam do ciała i balsam do rąk. White Lotus, Yan Yan Rin. Nie wiem, jak to się czyta. Też fajne, duże opakowanie. Bardzo fajnie, jestem podekscytowana, naprawdę. dwadzieścia dwa, kolejna świeczuszka. A to jest już inne. Sa Sacred Saf Saffron. Ojejku, jaki piękny. Cudowne te zapachy, są takie tajemnicze, piękne. dwadzieścia trzy.
O, coś fajnego. Jest to hand... A, mydełko do rąk. Bardzo fajne. Świetne, naprawdę. Będę mogła sobie właśnie <clears throat> przetestować. I dwadzieścia cztery ostatnie. Jest to taka gwiazdka. Zobaczymy, co to jest. Nie wiem. Mm, perfumy. Malutkie opakowanie. Rituals. Eau de Perfume. dziesięć mililitrów. Ro-, Roidor Orient. Fajnie. I tutaj jeszcze jest chryzma, chrysm, jakieś światełko? Nie wiem, co to jest za światełko, kochani. A, to jest lampeczki, to są niby na tą choinkę. Fajnie, na, tutaj mam dwie baterie. To był też taki, widzę, Chrysm, Chrysm, Christmas Light. To są takie właśnie lampeczki na choinkę, bardzo fajne. I wiecie co, jeszcze jak mi mój facet kupił właśnie ten kalendarz, to dostał w prezencie też Sweet Jasmine i to jest, są te, ten zapach też do, do wnętrz. I to jest właśnie Sweet Jasmine, też z patyczkami. Bardzo fajny. Jeżeli chodzi, powiem Wam, wydać pieniążki na taki kalendarz, jeszcze dostać coś za darmo, no to to jest bardzo fajna promocja. Taka, taki bardzo fajny gest. I powiem Wam, że tak, jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Będę testować, kosmetyków jest bardzo dużo, bardzo fajne kosmetyki. Jedna tylko rzecz jest rękawiczka tak do ciała, a tak to są same fajne kosmetyki, świece bardzo fajne też. I powiem, że, powiem Wam, że kalendarz adwentowy jest to fajna alternatywa do przetestowania kosmetyków, gdy, gdy lubimy swoją najlepszą firmę i, <clears throat> no i byśmy chcieli dużo przetestować, a kosmetyki z Ritualsa nie są aż takie, powiem Wam, tanie. No i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, podekscytowana. No i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i że coś wybraliście z tych, może z tych kosmetyków. Ja Wam będę dawała znać w testach, jak się sprawują, co jest fajne, co jest godne polecenia do kupienia ponownie. No i trzymajcie się i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się, pa!